Роналду, момент у Криштиану, 1-0! Е, С, Е, С, Е.
Para que sube Jese, penetra, que chuta Jese, gol, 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 gol,
I siemanko, witam was w kolejnym odcinku Kariery Jese. Na początku tego odcinku zagramy sobie mecz z Finlandią w reprezentacji Hiszpanii, jak to zapowiedziałem w poprzednim odcinku. Jest to mój debiut w reprezentacji Hiszpanii. Myślę, że z Finlandią możemy pokusić się o zwycięstwo. Pierwsza sytuacja to jest trzecia minuta. Nasz zawodnik chodzi sam na sam, próbował minąć bramkarza, ale troszeczkę mu to nie wyszło i piłka poleciała obok bramki. Następna sytuacja to jest rzut rożny po tej akcji. Główka Torresa i niestety obok bramki. Następna sytuacja, 24 minuta. Dopadam do piłki, lewa noga i minimalnie obok bramki. Szkoda, szkoda. Następna sytuacja, 38 minuta. Ja strzelam i mamy rękę, proszę Państwa, i ręka w polu karnym oznacza rzut karny. Do piłki podchodzi Xavi Hernandez. Szkoda, że nie ja, ponieważ ja wywalczyłem, troszeczkę zły byłem. Ale Xavi technicznym strzałem pokonuje bramkarza w samo okienko. 38 minuta, wychodzimy na prowadzenie 1-0. 51 minuta, dośrodkowanie w pole karne i broni Casillas. Wspaniała obrona naszego golkipera. 61 minuta to jest akcja w moim wykonaniu. Podanie tutaj do kolegi i niestety bramkarz obronił. I mamy zmianę. Santi Cazorla wchodzi za Pedro Rodrigueza. Następna sytuacja to jest 64 minuta. Dobre dośrodkowanie z mojej strony, ale niestety fatalne pudło nad bramką mojego kumpla. 90 minuta i tutaj no niestety kontrowersyjna sytuacja. Mamy rzut karny, drugi w tym meczu oraz drugi w tym odcinku. Hetemaj czy Casillas? Hetemaj, mocny strzał pod poprzeczkę i niestety fatalny, fatalny błąd Ikera Casillasa. Piłka odbija mu się od pleców. No i mamy wyrównanie w pierwszej minucie, co oznacza remis w tym spotkaniu 1-1. Następny mecz to już będzie mecz z Leicesterem na wyjeździe. Będzie to trudne spotkanie, chociaż Leicester, powiedzmy sobie, że radzi sobie tragicznie, bo jest na spadku. Dobra, pierwsza sytuacja to jest 9 minuta, ja strzelam i mamy rękę u zawodnika drużyny przeciwnej. Jest to trzeci rzut karny w tym odcinku i ogólnie w całej serii. Dzisiaj dużo tych rzutów karnych. Teraz Jese czy Logan? Jese. I mamy bramkę. Tutaj bramkarz wyczuł naszą intencję, ale piłka przeleciała mu nad plecami i mamy wynik 1-0 po wykonanym karnym przez Jese.
Następna sytuacja to jest 45 minuta, tutaj fatalny błąd defensywy. Ja przyjmuję piłkę, strzał na długi słupek i mamy drugą bramkę w tym spotkaniu oraz 10. w lidze. Fatalna postawa defensora drużyny Lancaster. Nie wiem, czy to nie był Wasilewski czasem. Błąd przy wybiciu, ja tutaj wykorzystałem ten błąd i wynik 2-0. Następna sytuacja to jest 79 minuta. Niestety ja schodzę z tego boiska, byłem już zmęczony. Myślę, że występ zaliczony do udanych, dwie bramki. No i teraz mamy rzut wolny dla Lancastera. Ładne wykonanie tutaj, ale niestety było przewinienie i będzie drugi rzut wolny praktycznie w tym samym miejscu i w ten sam sposób wykonany. Minimalnie obok bramki. Troszkę się pomylił. Następna sytuacja to już jak mnie nie było na boisku. Hunt wychodzi sam na sam z bramkarzem i wspaniała postawa golkipera drużyny przeciwnej i mamy wynik wciąż 2-0 i tak się skończyło to spotkanie. Wygrałem 2-0 po dwóch bramkach Hesse. Moja ocena to 7-7, jak dla mnie troszeczkę za mała. Wasilewski 6-5 i znowu Cresswell nas wyprzedził. Znowu on był zawodnikiem meczu, a my nie. I to było tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym, kiedy będziemy grać właśnie z drużyną, którą możemy spokojnie wygrać, to jest Doncaster. Na razie.